Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do kolejnego odcineczka z Withstand. Dziś mamy zamiar zrobić misję, a mianowicie mamy misję tutaj w tym obiekcie. Więc ja już sobie dotarłem do tego obiektu, żeby was nie zanudzać daleką drogą, bo to ponad kilometr było z tego miejsca przebiegnąć tutaj. No nie mamy jeszcze samochodu. Nie patrzcie, że teraz punkt misji jest tutaj, bo to jest po prostu zdjęcie mapki, której używamy. Więc my mamy tutaj misję. Jest to, jak widzicie, chyba taka farma. Wygląda mi to na farmę, bo ogrodzenie takie coś. Więc idziemy sobie ją pozwiedzać. Zobaczymy, ile na nas tu czyha zombiaków i co tu w ogóle jest. Sprawdzimy pierw te szopy. Może uda się jakiś metal znaleźć. Tutaj mamy skrzynię, w której moglibyśmy itemki pochować. Dobra, sprawdzimy jeszcze tamte szopy. O dobra, mamy worek ziemi, mamy doniczkę. Dosyć elegancko. Mamy kawałki drewna. Choć tego już mam sporo. Mamy kanisterek. Dobra, jeszcze tam był taki domek do przeszukania. Wydaje mi się, że ja już w tej lokacji był, ale dobra. Tutaj mamy drewienko. A, tak mi się wydaje, że już chyba był i temu nie ma zombiaków. Teraz został nam ten... Po prostu misję nam się... To jest chyba ten domek, gdzie się nam misja nie chciała wczytać, czy coś takiego. Został nam ten domek do przeszukania. Co tutaj mamy? Ale nic nie można zrobić. O, nie, dobra. Myślałem, że jakiś metal. Dobra, wchodzimy do środeczka. Puk, puk, jest ktoś? Trzeba uważać, aż nas jakie zombiaki nie napadną. Ale wiecie, jak żeśmy już tu byli, to może być troszkę wyczyszczone. Dobra, można iść do góry.
Tutaj co to jest? Aha, stół taki do tego. Aha, tu możemy kupić sobie te nasionka różne do sadzenia. Jakbyśmy nie mieli. No to fajnie wiedzieć. Zerkamy, co tu jest. Półka. O, doniczka i tyle nasionek. O, ziemia. Chyba będziemy budować szklarnię za niedługo. Jeżeli nam dają tyle nasionek wszystkiego. No i dobra, i to chyba tyle. No, ale mamy niby gdzieś tu tą misję. To jest chyba to, co żech nie miał tej misji zrobić. Albo gdzieś coś przeoczyliśmy. Zobaczymy, co to jest za misja. Questy. To było to, nie? Crafting, bandaż i pistol ammo. Ale to chyba nie tutaj, nie? Właśnie, nie na tym stole. To nie wiem, co to tam... O, dobra, chyba się coś zrestartowało. Zerkniemy u góry. Nie, nie ma nic, ale zerkniemy jeszcze w tych shopach, bo teraz mi się wydawało, że się coś zrestartowało. No jak nic typowo pokazuje nam tutaj to miejsce. Dobra, zbierzemy sobie dwa grzybki i zrobimy sobie tu coś, żeby nie było. Może da radę, jeżeli zrobimy, to nam zaliczy. Bo w sumie mam zrobić jakiś bandaż, jakiś coś, ale to się w innym miejscu robi, a nie tutaj. No widzicie? Wiem, że się zrestartowało. Trzy worki ziemi. Dobra, mamy te dwa grzybki. Podlecemy tam i zobaczymy. Może tam skraftujemy te grzybki, może to coś da. Albo po prostu ta misja jest jakaś postrzelona.
No nie, dobra. Tyle kilometrów, że przebył, żeby zrobić misję, a to nam nie zalicza. Dobra, mam jakiś bandaż zrobić, jakiś coś. Tu jest fajna, fajna, fajna farma jest. Można by sobie tu było zamieszkać też, nie? Tutaj zrobić jakieś składowisko. Właśnie nie wiem, jak wrzucę do tych skrzynek te rzeczy, czy one mi znikną. Wydaje mi się, że nie powinny, no ale... Nie, skille questy. No i to jest ten quest, ale to jest po prostu, widzicie, pokazuje nam na mapie tutaj. Ale... No ale co? Co ja tutaj mam zrobić? Nic tutaj nie zrobię. Gdzie tu zrobię bandaż albo coś? Muszę mieć inny stół w ogóle do tego, a nie taki. Dobra, zerkniemy co je, czy mamy coś jeszcze, ile mamy miejsca w ekwipunku. Mamy pół ekwipunku. Mamy tutaj po drugiej stronie, więc myślę, że zrobimy sobie jeszcze... Aha, tam już mamy zaliczoną. Zaraz wam pokażę. Tam już mamy zaliczoną te dwie lokacje. Więc myślę, że się rzucimy tutaj do góry. To nie będzie daleko. A myślę, że się rzucimy na tą lokację. I ona będzie załatwiona. Dobra, lecimy tam. Ja jestem zdania, żeby odłożyć te itemki tutaj do tej skrzynki i lecieć z pustym, a później, wiecie, bo takie coś jak drewno, paliwko, drewno, paliwko, może te nasiona też odłożyć tutaj. Liczmy, że nam to nie zniknie, co? Odłożymy te nasiona, te doniczki. Przyjdziemy tu z powrotnej drodze. Odkładamy i biegniemy tam, żeby to zrobić. Ile to mamy? 400 metrów, więc nie jest tak daleko, więc myślę, że spokojnie. To jest jakieś wyjście z tyłu. Tak, jest wyjście z tyłu.
Rozwalona tam. Płot, może coś napotkamy po drodze. Powiem tak, dawno nie widziałem tej żadnej tej wieżyczki takiej, co to strzela, albo po prostu tych latających dronów takich. O, to będzie obóz chyba. Bo widzicie, to chyba jest ten. On jest z bronią. O, to elegancko. No, patrzcie. O, mamy tylko 3 strzały do snajpery. Patrzcie, ile ich tu jest. Zaczną w nas naparzać. O kurde, minąłem się. Gdzie on jest? On dosyć mocny. Dobra, wiecie co? Zasejwujemy sobie, bo czuję, że tu możemy zginąć. Nic nie ma w nich. Widzę, że już tutaj górę pilnują, a jeszcześmy nie doszli do tego miejsca. Więc kto wie gdzie, z której strony oni nam tu wyparzą. A my na razie idziemy z pistolecikiem. O, to mają tą bazę od nich. Szkoda, że nie mam snajpery. Ja nie mam amunicji do niej więcej. Dobra, trzeba to pochodzić dookoła i powalać ich. No chciał do mnie strzelać, ale nie strzelał.
Oh, you over there.
Ten z baseballem na mnie leciał. Dobra, nie, to tego nie chcę. Dobra, zerkniemy jeszcze z drugiej strony. Trzeba uważać, czy nie będzie gdzieś u góry schowanych jakiś. O, jest jakiś.
Come on, lads, get him.
On też tak podobnie jak zombiak się bije. Aha, więcej tylko używa. Dobra, ale ten, który nie ma broni, można go tak załatwić. Ten, który ma broń. Który ma broń, będzie go tak ciężko załatwić.
Oh, you over there.
No chodź, panie. Więc będziemy oszczędzać. Jeżeli można ich załatwić ręcznie, to będziemy ich tłuc ręcznie. Dawaj kasiurkę. I tutaj też jest u góry jakiś.
Trzeba zauważyć, czy ma broń, czy nie ma broni. Dobra, ma broń. Więc trzeba nie oszczędzać, jeżeli ma broń. Tu jest wieżyczka. Zaraz sprawdzimy tą wieżyczkę. Żeby nie było, że się nam czają na tej wieżyczce. I nas będą ubijać z niej. Kanisterek benzyny tutaj mieli, o. Dobra, widzę tam w środku jeszcze jakieś ganiał. Spróbujemy obejść to dookoła. O kurde, że skoczył. Dobra, tu już na nie widać. Wiem, że jeszcze jeden jest na pewno w środku. Zaraz go wybawimy stamtąd. O. Dobra, uchlastany. Musimy znaleźć wejście do tego. Tu jest wejście. I teraz szukamy ich. Któryś strzela do mnie. A tam jest jakiś. Dobra, padł. Zaczajony i strzela do mnie. No tak. 6 strzałów mamy. Nie chcę właśnie przelatywać przez środek, bo nie wiem, czy się mi tu gdzieś nie będą czaić. Dobra, tutaj nic nie widać. Tutaj też nic. Amunicji trochę. Szuflady, o, trochę metalu. Amunicja. Medyczne. Dobra, dosyć mają tutaj duży skład. Czekajcie, ja sobie zjem coś na żytko. Pić mi się chce. Dobra, napijemy się tak do dobrego. Zjemy te ziemniaczki. Możemy to też... Co to jest w ogóle? Aha, drewno jakieś. Dobra, to już to chciałem zjeść. Smacznego. O, tutaj jest. O, 7 amunicji. Przeładujemy.
Tam już się chyba wyżej nie da wejść. Może jakoś się da wejść, ale nie mam pojęcia jak. Tutaj nic. O, tutaj. Amunicja, jeszcze tam by szło wejść. Tam chyba po tych beczkach trzeba by było wejść. O, tam widzę jakaś ziemia. Dobra. No i tu już chyba nic nie mają. Tam na tą górę można by było jeszcze jakoś wejść. Ale to chyba będzie trzeba tędy, bo tu nie ma żadnej drabinki. Bo w mordy, skąd on się wziął? Ja cię kręcę, skąd on się wziął, prawie mnie zabił. Nie wiem, skąd on się wziął, skąd on wylazł. Ale nie widział, że go. Ale mnie wystraszył, normalnie. A, jeszcze się zabija są. Nie, no to tutaj nie idzie wejść, albo tutaj może tędy. No musi tam jakoś iść wejść. O, tam goni jeszcze jakiś po górze. Musi tam jakoś iść wejść, ale nie wiemy jak. Dobra, nie, chyba nie. Chyba sobie to po prostu odpuścimy. Bo według mnie nie da się tam wejść. Widzę już jeszcze tam gdzieś jednego, gdzie biegał. Może mnie nie załatwi. No. Dobrze, że jeszcze nie są zbyt inteligentni. I zaczynają dopiero tak nie za szybko zaczynają strzelać.
Dopiero mi muszą fajnie namierzyć, dopiero zaczynają strzelać. Nie pakują tak od razu. Jeszcze by ich musieli po prostu ich jeszcze ulepszyć, żeby ledwo mnie zaczęli widzieć, to już strzelali. No dobra, aleśmy bazę zaliczyli. No to spokojnie, mamy miejsca jeszcze w ekwipunku. Ile mamy tego metalu? Metale aż dwa. Zastanawiam się, czy nie iść jeszcze dalej. Ale dobra, wrócimy się do tej naszej farmy i weźmiemy te nasze itemki wszystkie, któreśmy tu zostawili. I to myślę, że to będzie pełny ekwipunek akurat. O, tu jeszcze jeden jest jakiś. O, oni się zrestartowali mi tu. Dobra, uwalony. 5 expa, to jest w sumie, wydaje mi się, strata amunicji na nich. Bo z nich i tak nic nie wypada, to lepsze już dropy są z zombiaków. Bo przynajmniej coś nam dropi. A tutaj lipa. Totalnie nic nie ma. Bo przynajmniej jakaś amunicja albo coś troszkę wypadać. Ale nie ma kompletnie nic. Dobra, mamy mało życia. Dobra, musimy się doładować. Użyję tego, no bo tylko to mamy. Ile tam mamy? 100 metrów. Ta farma powinna być bliziutko. O, jest, dobra, jest ogrodzenie. Teraz tu trzeba by było patrzeć, czy nie ma zombiaków z powrotem. Bo jeżeli oni się tam zrestartowali, to tu się mogły zombiaki zrestartować. No widzicie, jakieś drewno się, worki się z ziemią zrestartowały. W domku coś się zrestartowało, ziemia. No w półkach nic. Zaraz zobaczymy tu, czy worki z ziemią są. Nie ma nic. Dobra, bierzemy to wszystko, co nasze.
No i dobra. I jak się Wam podobał odcineczek? Kto tam jeszcze nie subskrybuje, to subskrybować. Ciśniemy, ciśniemy do 1000. No, choć możliwe będzie 1000, jak już wydam odcineczek, bo to tak trochę opóźnienie jest. Zobaczymy, czy będzie, ale dawajcie subskrypcję, tym więcej, tym lepiej. Łapki w górę, komentarze mile widziane. No i do zobaczenia. Oczekujcie następnych odcineczków.